Witam serdecznie. Zupy są zdrowe i pożywne, ale zupa krem z brokuła, na którą przepis za chwilę pokażę, to samo zdrowie. Brokuł zawiera sulforafan, substancję o silnym działaniu przeciwnowotworowym. Wspomaga leczenie osteoporozy oraz wysokiego poziomu cholesterolu. Tą pyszną zupę robi się szybko i prosto, jest przepyszna i będzie smakowała wszystkim domownikom. Drodzy widzowie, proszę Was o wsparcie w formie dawania łapek i pisania komentarzy pod moimi filmami. Składniki. A zatem do dzieła. Siekam drobno cebulę. Z brokuła odcinam różyczki, oddzielając je od grubej łodygi. Różyczki przepłukuję pod bieżącą wodą. Wlewam pół litra drobiowego bulionu do litra wody i włączam palnik. Podczas gdy bulion podgrzewa się, rozgrzewam patelnię z łyżką masła i podsmażam cebulkę do lekkiego zeszklenia. Następnie na patelnię przekładam różyczki brokuła i podsmażam je ze wszystkich stron przez kilka minut. Następnie brokuła z cebulką przekładam do bulionu. Od chwili zagotowania będę gotowała pod przykryciem około piętnaście minut od czasu do czasu mieszając. Pod koniec dodaję sól do smaku. Wyjmuję z garnka kilka małych różyczek, które posłużą do dekoracji zupy. Sprawdzam widelcem, czy brokuł jest już miękki. Ponieważ jest miękki, więc teraz brokuła zmiksuję blenderem na krem.
Po zblendowaniu doprawiam zupę kilkoma szczyptami gałki muszkatołowej i białego pieprzu. I uwaga, trzeba robić to z wyczuciem, bo nie każdy lubi te smaki. Teraz serek śmietankowy rozrabiam trzepaczką z dwiema chochlami zupy i przelewam do zupy. Gotuję jedna dwie minuty i wyłączam palnik. Zupa brokułowa gotowa. Teraz na rozgrzaną patelnię bez żadnego tłuszczu wrzucam płatki migdałowe i prażę je do zrumienienia. A to moja propozycja podania tej pysznej zupy krem z brokułów. Jest to zupa bardzo smaczna, lekkostrawna. Zielony kolor jest taki bardzo optymistyczny. Możemy ją podawać z bagietką lub tostem. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.